Uszy, nos, zatoki to cały mój świat. Nazywam się Michał Michalik, jestem laryngologiem i bardzo lubię, kiedy Wam się dobrze oddycha.
Wcale nie jest powiedziane, że jak chcesz mieć zdrowe zatoki, a masz krzywą przegrodę, to że ją właśnie trzeba operować, prawda? I to już jest pierwsza rzecz, która być może na przestrzeni lat nie była taka oczywista.
Tomku, to jest to jak w Twoim przypadku. Tak samo musieliśmy wykonać pewne badania, żeby sobie to potwierdzić, żeby znaleźć odpowiedź na pytanie, czy rzeczywiście zabieg, który Ci zaproponuję, jest zabiegiem, który może w określonym czasie przynieść spodziewany efekt i sukces. Pamiętajmy, drodzy, że dzisiaj tak naprawdę nie jest niczym trudnym kogoś zoperować. Gorzej jest zapewnić mu poprawę. Ja nie mówię o ten sukces. Chcemy zawsze, żeby to był sukces stuprocentowy, ale niech to będzie poprawa liczona w jakichś procentach. To ma wtedy sens, kiedy widzimy, że żadna inna metoda leczenia nie przyniesie tego sukcesu. Ale też pamiętajmy o tym, że sala operacyjna jest na końcu korytarza dopiero. Jako rzeczywiście jest to pewien wyraz już bezradności w leczeniu.